Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj będą nowości bożonarodzeniowe. Te kubeczki, które za chwilkę zobaczycie ze strzałeczkami, jeszcze ich nie ma, czekam na nie z niecierpliwością. Będą kosztowały 20 zł, te z przykrywką, te 15, ale ten czerwony to naprawdę jak dla mnie cudo. Ktoś tu już pisał, że Pepco w tym roku zaszalało. Oj, zaszalało. Zobaczcie, jakie piękne rzeczy czekają na nas wkrótce w sklepach. To są nowe ręczniki za 17 zł, nowa poduszka, domek za 40. No po prostu ja już się nie mogę doczekać, aż powystawiają to wszystko w sklepach. Powrócą zestawy widelczyków, łyżeczek. No, czeka nas sporo pięknych nowości i już one pokazują się w sklepach. Więc ogarnijcie sobie kawę bądź herbatę, usiądźcie, oglądajcie do końca, bo będzie dużo ciekawych nowości. A jeszcze przy okazji dziękuję bardzo Wam ślicznie za komentarze, łapeczki i subskrypcje. Tak jak i ostatnio, teraz też poproszę Was o zostawienie serduszka, jeżeli ktoś pierwszy raz mnie ogląda, a dwa, jak oglądacie mnie częściej, ponieważ wtedy ten filmik może trafić do większej ilości osób, za co z góry Wam bardzo serdecznie dziękuję, bo właśnie pomagacie mi wtedy tego dokonać. Widzieliście przed chwilką bardzo ładny kubek, który jest nowością, 15 zł. Następnie mamy takie szklanki z podwójnym dnem. Tutaj jest taki wzór w śnieżynki. Szkoda, że nie ma tych śnieżynek w środku, bo to jeszcze ładniej by wyglądało. Kiedyś były takie szklanki w Pepco i pamiętam, że bardzo szybko schodziły. Tak więc tu mamy jeszcze dodatkowo u góry pozłacane te brzegi i druga wersja szklanki to jest taka i kosztują one 20 zł. I mamy kolejny nowy kubek. Bardzo fajna cena, słuchajcie, 12 zł. Tym bardziej, że tutaj można w dwie strony go obrócić. Jeżeli postawimy go właśnie rękami do góry, to pijemy kakao, kawę, herbatę, w zależności od tego, do kogo ten kubek trafi. A jeżeli odwrócimy go w drugą stronę, to mamy postać Mikołaja i naprawdę to fajnie wygląda. Druga wersja tych kubków to właśnie taki shop i powiem Wam, że tak bardzo mi się on podoba, że nie wiem, czy nie kupię sobie, by postawić właśnie w okresie świątecznym, nawet jako ozdobę, chociaż myślę, że dzieci od razu go porwą do picia. Cena jest świetna tych kubków, 12 zł. Jestem, czy jeszcze wpadnie jakiś inny, na przykład skrzat w tej wersji.
I mamy świetne bombki do picia. Słuchajcie, to jest szklana bombka, do tego jest szklana słomka i kosztują jedyne 5 zł. Ja po to wracam, ponieważ przepięknie to wygląda. Mamy wersję czerwoną ze złotą słomką, ale możemy wyciągnąć te słomki, wsadzić do środka lampeczki, ułożyć to na wacie, ukryć w tej wacie te baterie, które będą podświetlać ten środek i to może służyć na świetną dekorację, tak więc można wybrać do picia, do dekoracji. Naprawdę fajny gadżet za jedyny 5 zł. Kolejne kubeczki i ten mi się bardzo spodobał. W ogóle ostatnio zauważyłam, że taki kształt kubków jest modny, więc mamy śnieżynkę za 10 zł. I tu ten zielony z choinkami też jest bardzo taki już klimatyczny, świąteczny kubek. I nowością są te termosy. Występują w dwóch kolorach, czarnym i czerwonym. Podobno w środku jest jakiś termometr, tutaj jest informacja. Nie zerkałam do środka, bo nie miałam na to czasu, ponieważ pani już prawie zamykały sklep. Sprawdzę i dam Wam znać w następnym przeglądzie. Tu na samym dole są takie figurki, ta kula jest podświetlana, na obrazku załączonym jest kolor fioletowy. Ciekawa cena, 20 zł. Występuje ta figurka w takiej wersji chłopczyk albo dziewczynka. No i powiem Wam, że cena na taką dekorację jest nawet ciekawa. Czekam na więcej, tak więc przechodzimy dalej. Nowością na pewno pokazały się takie dresy z Minecrafta, tak więc jeżeli ktoś tutaj ma w rodzinie fana Minecrafta, może kupić taką bluzę, do tego dokupi spodnie i można stworzyć za 90 zł fajny dres, ponieważ góra kosztuje 45 zł i spodnie 45 zł. Jest to na dziale dla chłopców starszych, ponieważ one występują w rozmiarze od 134, jak dobrze pamiętam, do 168. Tej pówki nie widziałam. Bardzo ładne ma wykończenie na dole złota, kosztuje 95 zł i ciekawy ma te przejścia, niestety nie jest otwierana. Futerko w kolorze brązowym, te jest akurat bez kaptura, kosztuje 50 zł i jest w rozmiarze od S do L i naprawdę jest te futerko przepiękne.
Znalazłam jeszcze taką ala kurteczkę, ona jest bardzo ciepła, ma teraz modny materiał, taki właśnie pluszowy, kieszonki z przodu, bardzo ładne guziki, kosztuje 80 zł i jest w rozmiarze od S do L. Występuje tylko w kolorze właśnie takim kremowym. Te buty już też miałam Wam pokazać, że znalazłam takie fajne wyższe na okres ten jesienny. 60 zł, jest w rozmiarach od 36 do 41 i ma bardzo ładne kolory. Różowy puder, pudrowy taki różowy i fiolet. A jak już były świąteczne dekoracje, to przypominam, że jest bardzo ładna torba. Do tego można dokupić czapkę i rękawiczki i komplet na zimę jak znalazł, bo one są przepiękne. To jest teraz ten modny materiał. Ta torba jest dosyć pojemna, w środku ma taki zamek. Jest na zaczask, kosztuje 50 zł i jest w takim właśnie kolorze beżowym, co daje jej też dużo właśnie uroku. A tu jest ten kapelusik, kosztuje 25 zł. Widzę, że tutaj są w środku sznureczki, czyli można chyba przywiązać sobie do szyi, żeby nam gdzieś wiatr go nie zdmuchnął. 25 zł kosztuje i tu jest rozmiar M na L. A tu macie te świetne rękawiczki, jeżeli na przykład prowadzicie auto, czy prowadzicie wózek, bądź używacie telefonu na dworze, to dostęp macie do funkcji palce odkryte. 12 zł, cena super i bardzo one są wygodne. Tak więc dziękuję Wam dzisiaj za poświęcony czas, jeżeli chodzi o przegląd Pepco. Zapraszam Was na przegląd pierwszej części. Tam były przepiękne dekoracje, między innymi pozytywka, pojemnik na pierniki czy ciasteczka. I co? Miłej niedzieli życzę Wam. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki. Pa!